Witajcie widzowie. Dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią, żartowałem, yy, będziemy sobie grali w Rapy S M P Kurwa, cenken. Logi. Siu. O, shit, ale to będzie... A, Jezu. Okej, a więc mam tak, mam serca, nie? Wcale tak jakoś mnie nie, nie interesuje tracenie ich także. Nie chcę w ogóle, w sumie to tak, ustawienia graficzne, render czat, symulacja też, cele analne, animacja nie, tam mam to w dupie, ustawienia czatu, polecenia, no niech będzie jedynie polecenia. To... O Jezu, myślę, że mi zabierze itemy. Muzyka i dźwięk. Nie, no to czatu, no bo to są polecenia ukryte. Nie chcę gnoja. Okej. To zacznijmy kopać. Fajnie, jakbym znalazł jakiegoś pajacyka. Bym sobie serduszko nabił. O, expa się dostaje. Co ja robię? Tu bym skopał, by było ładnie. Ogólnie będę siedział pod ziemią, nic nie robił. Bo się boję! Znaczy... Hmm. Iść. A poczekaj, poczekaj, pan, poczekaj. Sprawdzimy coś. Nie, coś takiego nie istnieje. Jakby zdobyć pieniądze? Sam Pan Bóg tylko wie. Kryty. Ja, ja, ja się boję innych playerów. Dobrze, co będę, co będę chował głowę w piasek? Kurwa. Dobra, zbiorę tego.
<clears throat> Jestem tutaj dwie minuty, a już stres równa się level większy niż trzy tysiące. Ło, ło, łopie. To wszędzie byli kiedykolwiek playerzy. Może wciąż są. Niezamieszkałe jaskinie. O, tu się osiedlę. Och, kocham takie coś. Och. W ogóle kordy. F P S-ów ile? sto dwadzieścia. Mhm. A, bo są stałe pewnie sto dwadzieścia. Ale... A. No to pewnie w ustawieniach laptopa jest tak, dobra. I teraz tak, ja jestem w pizdu daleko, to myślę, że jestem w miarę tak trzy na dziesięć bezpieczny. To mój skin jest piękny jak ja. No, żartuję. Egoistyczne to trochę było. Okej, plan jest taki. Yy, osiedlam się tutaj, nie. Po cichutku. Receptury. Dobra, teraz E. Teraz ciebie dajemy na osiem na dwa. A nie, bo to trzeba dwa. jeden. Dajmy dziewięć. No, nie tak. Dobra. Zwaliłem to, poszukam zwykłego drewna. To zamiast się tym obudować, to ja myślę, że przepalę dwa bruku, żeby to tak choć leciutko wyglądało realistycznie. Tutaj serio nikogo nie było nigdy. Ale prawda wyjdzie na dupę, jak ktoś tutaj zacznie się kopać. <clears throat> Dobrze. A więc mamy gotowe, tylko teraz musimy znaleźć węgla.
Myślę, że już na takiej wysokości się na luzie znajdzie. Zaraz mnie tu się do wungiel. Węgiel. Węgiel. Dobrze, poprzepalam troszki bruku, ponieważ jest tu ciemno jak u murzyna w czterech literach. <gasps> Ocie panie! Niezbadane doznanie. Och, tutaj nic nie ma. Może tutaj miedź. Miedź jest w ogóle komukolwiek potrzebna w tej grze. Hmm. O panie. Dużo tego. Czekaj, bo mnie światło zgasło. Rusku ty! Nie wiem, to trzeba zrobić na I Q. Kurwa. Zeżarło mi patyk, ale wiem, gdzie jestem. Yp! Tu się idzie, nie? Wcale nie tak, że jakbym się popatrzył, to bym to zobaczył. Kurwęcka. Ale brzydko zrobiłem. Ektchem. Dobra, idę się łomotać z tymi tymi innymi playerami. Ja się ich nie boję. Chyba że spotkam jednego, no to się będę. Nie, mam teraz sto. Dobra, cicho! Nie wszyscy są spoca- spoceni w, mine, w te Minecrafty. Ale gdzie? A tu? Oż gdzie, oż gdzie, oż gdzie jest głowa? Aha. Ale jak zdobyć pieniądze? Wie ktoś? Bo ja nie. Szczerze się przyznaję. Jeden węgla? Serio? Cały jeden węgla? Niemożliwe. Nigdy wcześniej nie miałem takiej dużej ilości. Jezu! Co mnie straszysz, pajacu, ty? Dawaj mnie łuczka. E, pomocy! Kur... Nie no!
No ile ty masz H P? Czy ja ci w ogóle coś, cokolwiek zadaję? A jak to był jakiś inny player? Spieprzaj. Jak se odrodzę full H P. Czy to coś nic nie zadaje? Coś tam zadaje, ale... Cip, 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 cip. No nie mam fulla, no ale też nie mam mało. Chodź tu, ty pada, padawanie. Dobrze, padł. Mogę sobie oswoić za to wilczka. Ciepła, zimna nocka właśnie nam nastała. A ja bać się bardzo. Umgchty, umgchty, umgthy. Och, och. Och. Dobrze. To wezmę sobie wodę do picia. Jak mi się zachce pić, to będę miał co pić. Ha. <clears throat> Dobra, włączam czat. Jakoś sel? Hmm. Schop.
O Jezu, dobra, ja ten wyłączam ten cały ten ustawienia czatu. Nie potrzebujemy go. Gdzieś jedenaście minut. dziesięć serc jeszcze. <clears throat> Tam coś było. Dobra. No dobra. Teraz. Uhuhu. Ach. Ale bym sobie z kimś powalczył. Tak szczerze, to ultra bardzo. Tylko nie, nie wiem, czekaj. Kurwa. T, P, A. Nie wiem. Idziemy do jakiegoś kidoska. Bo ja bym tak sobie znalazł kogoś do wytłucania, bo ja muszę mieć serce dużo.
Łuk. Może coś to znaczyć. Skopię to. Och, ta woda. A, bije mnie! Zjadło mnie, no! No nie! No nie! Kur... Zbił mnie. Za co ma więcej serduszków? Kurczę, blaszka. Aż mi? Nagroda. Nagroda. Dasz mi nagrodę? Ok. To będzie i bez tego. Kurcia. Dobrze. Zrage quitowałem. Ja... O. Och. Och. Cześć. Mm. Żartowałem. Eee. Bro. Dobra, muszę mieć tego czata. Lob, lob. Lopy. Idziemy do lopy. A Bed Wars, Box P V P. Hmm. No dobra. Ech, kurwęcka. Nie mogę dołączyć do Bed Wars. O, zgadujemy członków ekipy. Rapy. To jest Tobiasz, to jest Kubir, nie? To jest Mikols, a to jest... O! Ty! To mój brat. To ja. Siema. Uuu. Siedem graczy. Osiem graczy. Och, och, och. Dziewięć graczy. Szmaragdów, siedem sekund. No to, no to mi generuj, mordo. Na co czekasz? Cheater. A, ja też tak mogę. Dobra. Let's see.
Hej, nie mogę sprintować. A, kontrolem się teraz sprintuje. W już się nie sprintuje? Nie no, jak nie, jak tak. Parkour, parkour of master. Pyk. I teraz pyk. Co ja zbroiłem? Nie czekaj! O kurwęcka. Daj mnie tu. Nie! Uciekaj. Och! Ale hot. Casino. Casino is very good mapa. Nigdy nie grałem w ogóle w Bedwars. Znaczy, nie wiem, nie ogarniam tej gry. Kiedyś grałem w sumie, ale nie grałem na tym. Na tych rapach całych, nie? Nie wiem, czy to jakiś nowy, czy stary serwer. Odkryłem go w sumie to nie wiem, <laughs> wczoraj. <coughs> Znaczy, tą ekipę rapy to znam od dawna, nie? Ale tak to... to. Aaa! Żyjemy ten, bo ja się tutaj zamyśliłem, nie? Ile nas jest? Dobra. Mordecki. Witam. Witam. Och, już dostałem. Teraz ja, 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 ja pokażę, że ja umiem się ten. Uch. Patrz na to. Kurwa. Co mnie ty psujo, psujesz? Czekaj, ja tutaj... Nie, kur, kurczę blaska. Nie, nie, dobra. Taki klasyczek. Ui. M K T. Nie umiem jeszcze jakichś super bridge'ów. A, dobra. Już na ostatnich dwóch to...
A! Szmaragd! Moje! Y! Kul, kulce. Spierdalam. A! Zostaw mnie, ty pało łysa! Ty! Kurna, ale jestem dobry, dobry jestem w te P V P. A, niech spier... No, na szcza. Nie lubię już go. Kurczę... Blaszka. Kurczę, blaszka. Smash your competition, baby. Victory is your only payment, gladiator. Ah, smash your competition, baby. Victory is your payment, gladiator, gladiator. We sisters don't cry. I was different. <laughs> Kurwa, ale jestem dobry! No normalnie. Tak, nie, nie chcę się trochę bardzo egoistować. No ale no nie powiesz mi, drogi widzu, że jestem słaby. No nie powiesz. No bo powiesz mi prawdę wtedy, nie? Nie oszukujmy się, zagrałem to beznadziejnie. Mam żelazny miecz. Tyle złota to mnie jakoś... Dobra, wezmę sobie tak. I zaraz se kupię jakiś wyrąbisty kilofek. To jest dobre? Chyba. Siksa by się przydała, czyli w sumie to ile to by kosztowało? dziesięć żelaza? Serio? No dobra. trzy złota, no dobra. sześć złota, no dobra. Będzie ultra dobry kilofik. Robi wrażenie. Pa, pa. Niebiescy dead? No dobra. Ej! Sorry, ale... Co jest? Ej, kur... Ej. S, ej. Ja się czuję oszukany. Kurna! Mam osiem życia! Ja nie mam full. Te pipy mi zabrali. No dobra. Ale kto pyta?
Ja będę jedyną osobą, która zainwestuje w obronę naszego łóżka. Dobra. No dobra. Zainwestuję w nie. People make mistakes. Don't cry. I was different than the I was different than I don't need it to be cool. Cool. I don't need to be in. Zloto cztery, cztery zloto. A myślicie, że ja sram zlotem? Żeby mnie tak naciągać na zloto? O, cześć słodziaczku. Cool, kulna. Kulna belka. Ja nie mam tyle złota, nie? W sumie to nie takie upgrade się kupywalo. No serio, zes. Cool. No dobrze. Ach, te kule malowane. Dobra. W sumie to... To dobra. Nic się nie stało, że mi zabrali serca. Kul. O, te kule malowane. Och, to te moje. A te słodkie kule malowane, no. Te kule malowane to są jednak kule malowane. Nigdzie indziej takich kul malowanych nie znajdę. Te kule malowane. Z nimi, z tymi kulami malowanymi, to ja mam żyć. No dobra, no dobra, dobra. Cyk, cyk. No i plęk, pięknie. Damy sobie tak i teraz byle jak to zrobimy, aby było mocne. No dobra. Ech. Ech. Kul. Te kule malowane. Dobra, robimy normalnie. A ja jestem odklejoną osobą. Gadam jak jakiś pięciolatek, mimo już mam dwanaście. Mimo już, mimo już mam dwanaście latek, gadam jak jakoś, jak jakiś pięciolatek. O nie, o nie. Nie, czekaj. To trzeba skopać aż do tego. Nie, bo ja muszę, ja, ja zwaliłem. Ja chcę zrobić takie normalne łóżko, jak, jak się gra, a ja robię jakiegoś cincianciąga, nie? Nie. No, to właśnie widać. Ja...
Co? Wygrałem? Ale jestem dobry. Ło matko. E, <clears throat> To są itemy stałe, nie? E, Bloki kresu osiem. E, to, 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 to. Serio? A y, ten y, rapy chcę kupić sobie. Ranga. Rap. Rap. Czyli zwykły bambik i skin ze sklepu. Dobrze, y, to tak. Już mi się wcale nie chce grać w te Minecrafty. Dziękuję za oglądanie tego jakże cudownego odcinka. Yy, także tak. Znaczy w sumie to live'a. Dziękuję i ten, y, ten tego spa.